Jak rozpoznać wpływ złych sił? W tym filmiku doktor Torsunov mówi o tym, jak rozpoznać wpływ złych sił, kiedy szukamy jakiejś porady w trudnej dla nas sytuacji, na przykład konsultując się z astrologiem, psychologiem, lekarzem. Podpowiada także, co warto wiedzieć na temat cykliczności życia oraz trudności, z którymi się w tym życiu mierzymy.
Если вы приходите на консультацию к кому угодно, к врачу, психологу, астрологу, там, еще какому-нибудь человеку, да, и после этой консультации вы выходите, и у вас опускаются руки, чувство такое подавленности, ощущение, что жизнь встала, что-то типа, как же я это раньше про себя не знал, и как же мне теперь жить?
Jeśli idziesz na jakąś konsultację do kogoś, kogokolwiek, lekarza, psychologa, astrologa lub jeszcze innej osoby, a potem z tej konsultacji wychodzisz przybity i tracisz serce, jeśli pojawia się takie uczucie, depresja, takie odczucie, że życie się zatrzymało, coś w stylu nie wiedziałem tego wcześniej, a teraz już wiem i jak ja mam teraz z tym żyć?
Если вы выходите с консультации от любого человека, и у вас ощущение, что жизнь остановилась, это называется осквернение состояния.
To oznacza wpływ złych sił. Innymi słowy, jeśli wychodzisz z konsultacji z jakąś osobą i czujesz, że twoje życie się zatrzymało, to nazywa się to skalaniem.
То есть это означает, что вас осквернили. Потому что цель всех этих наук, астрологии, психологии, там, нумерологии, все это работает, все это истина.
Oznacza to, że zostajesz zbezczeszczony, ponieważ celem wszystkich tych nauk, astrologii, psychologii, numerologii, wszystko to właściwie przeprowadzone jest prawdą, ale celem tych nauk jest pomoc człowiekowi w przezwyciężeniu upływu czasu, a nie dołowanie go.
Но цель этих наук — помочь человеку победить время. Но если человека просто испугали, не дали ему ничего для победы, то тогда это вот вместе с этим человеком, который вам дает консультацию, действуют злые духи.
Ale jeśli ktoś został po prostu na takiej konsultacji przestraszony i taka konsultacja nie dała mu nadziei na wygraną, nie dodała mu otuchy czy sił, to oznacza wpływ złych sił, złe duchy działają razem z tą osobą, która daje ci poradę.
Понимаете? То есть ты попал под влияние силы зла. И жизнь твоя дала трещину в это время.
Widzisz, to znaczy, że wpadłeś pod wpływ tych sił, a twoje życie zaczyna pękać.
Что это значит? Ты думаешь, я не могу вылечиться, мы с моей женой не будем.
Co to oznacza?
И причем это просто, допустим, ты приходишь к астрологу, и он смотрит твою карту, астрологическую, говорит, у тебя два брака.
Przychodzą ci do głowy myśli w stylu nie da się mnie wyleczyć, moja żona i ja nie będziemy razem. I dzieje się to bardzo prosto. Powiedzmy, że przychodzisz do astrologa, on patrzy w twój wykres astrologiczny i mówi, masz dwa małżeństwa w horoskopie.
И улыбается. У меня только первый, да?
I się uśmiecha. A ty jesteś w pierwszym małżeństwie, więc go pytasz, a kiedy czeka mnie drugie?
И ты спрашиваешь, а когда второй-то?
On ci odpowiada, pierwsze musi się skończyć, to będzie drugie.
Он говорит, ну как первый закончится, так второй. Вывод такой, надо быстрее заканчивать первый.
I wniosek jest taki, że pierwsze małżeństwo musisz ukończyć.
Раньше сядешь, раньше выйдешь.
Ukończyć szybciej. Jak w tym powiedzonku, im szybciej usiądziesz, tym szybciej wyjdziesz.
Я вам говорю серьезно, это не выдумки. Я видел много таких примеров.
Poważnie mówię, to nie jest fikcja.
У человека нормальная жизнь, он живет нормальным человеком.
Widziałem wiele takich przypadków. Człowiek ma normalne życie, mieszka z normalną osobą, ale każdy zawsze ma jakieś trudności w życiu i w takiej sytuacji on po prostu porzuca ukochaną osobę.
Ну, всегда у всех так какие-то трудности. И он бросает просто человека близкого. Почему? Потому что он встретился с добрым дяденькой или тетенькой доброй.
Dlaczego? Bo poznał takiego wujka dobrą radę albo dobrą ciotkę.
Тетенька знаю.
To znaczy wpadł pod wpływ złego ducha.
Вот. То есть попал под влияние злого духа.
Rozumiecie? Czym jest intymna rozmowa?
Понятно? То есть это называется сокровенная беседа.
W kulturze antycznej do intymnej rozmowy człowiek ufał tylko mędrcowi, o którym wszyscy wiedzieli, że jest mądry.
Так вот, в древней культуре человек для сокровенной беседы себя доверял только мудрецу, которого все знали, что это мудрый человек.
Taki człowiek nie brał za to wszystko pieniędzy, ale w obecnych czasach intymna rozmowa jest bardzo prosta.
Он не брал денег за это, за все. Но сейчас сокровенная беседа Это очень просто.
Musisz przyjść, zapłacić komuś pieniądze, a potem odbywa się z tobą intymna rozmowa.
Надо прийти, денежку заплатить, и дальше с тобой идет сокровенная беседа. С кем?
Ale warto zastanowić się, z kim się konsultuje, jak żyje ta osoba, jak odnosi się do swoich blisków, bliskich.
Как этот человек живет? Как он относится к своим близким? Как он молится или нет? Вот в чем проблема, понимаете?
Jak i czy się modli, czy nie? W tym jest problem. Widzicie?
Да, вот уже попало под влияние, да?
A jeśli już ktoś znalazł się w takiej sytuacji, pod wpływem takich sił,
Как избавиться от мысли? Надо идти теперь в другое место, там, где есть молитва, где духовная жизнь.
trzeba udać się w inne miejsce, gdzieś, gdzie jest modlitwa, gdzie jest życie duchowe, a wówczas serce odczuje ulgę.
И сердце облегчается.
Widzicie, na tym świecie nie ma czegoś takiego, że człowiek jest definitywnie skazany na coś.
Понимаете, в этом мире нет такого, что человек становится обреченным. Наоборот, в этом мире все предназначено для победы над судьбой.
Wręcz przeciwnie. Wszystko na tym świecie jest przeznaczone dla zwycięstwa nad losem.
Если ты обреченным себя чувствуешь, значит, тебе не хватает знаний, как правильно жить.
Jeśli czujesz się skazany na swój los, to oznacza po prostu, że nie masz wystarczającej wiedzy o tym, jak żyć prawidłowo.
Единственное, что человеку не хватает, это силы жить. Если он получает силу жить, значит, он живет и побеждает свою судьбу.
Jedyne, czego człowiekowi brakuje, to siła do życia.
Если он не может победить, значит, не хватает силы.
Jeśli zdobędzie siłę do życia, to żyje i zwycięża swoje przeznaczenie.
Контакта с какой-то силой не хватает. Все.
Jeśli nie może wygrać z losem, to oznacza, że brakuje mu siły, brakuje kontaktu z tą siłą.
Больше нет причины. И это ощущение, что у меня ничего не получится, это просто обман.
Nie ma motywacji. A to poczucie, że mi się nie uda, to tylko iluzja, to oszustwo.
Если есть трудность, это реальность. Трудность — это реальность.
Jeśli jest jakaś trudność, to jest to też rzeczywistość.
Приходит время, человеку очень тяжело становится жить, это реальность. Но если человека обрекают,
Trudność to rzeczywistość. Nadchodzi czas i człowiekowi bardzo trudno jest żyć.
доктор, я жить-то буду?
Taka jest jego rzeczywistość. Ale jeśli dana osoba czuje się skazana, to doktorze, czy będę żyć?
Я бы вам не советовал. Понимаете, если человека обрекают, то это обман.
Nie radziłbym ci.
Потому что человек живет вечно вообще.
Widzisz, jak ktoś czuje się skazany na swój los, to jest to oszustwo, bo tak naprawdę człowiek żyje wiecznie.
Даже если как бы перед ним стоит тетенька в белом, то это просто этап жизни.
Nawet jeśli przed nim stoi kobieta w bieli, pani śmierć zagląda w oczy, to jest to tylko pewien etap w życiu.
Все. Пройдет там несколько месяцев, он опять будет чувствовать себя живым, все нормально.
Gdzieś tam za kilka miesięcy znów poczuje, że żyje, że wszystko jest w porządku.
Да и там тоже в тонком теле человек чувствует себя живым, он не чувствует себя мертвым.
I tam też, w ciele subtelnym, człowiek czuje się żywy, on nie czuje się martwy. Wszystko to jest tylko oszustwem, że dana osoba umarła.
Все это обман просто, он умер. Никто не умер, никто не умирает.
Nikt nie umarł. Nikt nie umiera.
Нет такого.
Nie ma czegoś takiego.
Просто человек покидает грубое тело и остается только в тонком теле.
Umierając, osoba po prostu opuszcza ciało fizyczne i pozostaje tylko w ciele subtelnym.
И эти циклы все известны.
Wszystkie te cykle są znane.
Все движется по спирали в этом мире.
Wszystko w tym świecie odbywa się cyklicznie i po dniu następuje noc.
День сменяет, если ночь наступила, приходит к астрологу, он говорит, дня уже не будет.
Jeśli nastała noc, a ktoś przychodzi do astrologa i słyszy: dnia już nie będzie.
Поверите?
Uwierzysz w to? Nie, bo wszyscy wiedzą, że znowu nastanie dzień.
Нет, потому что все знают, что будет день.
W ten sam sposób, kiedy osoba opuszcza ciało fizyczne, wszyscy wiedzą, że nastąpi kolejny etap, kolejny cykl.
Точно так же, когда человек оставляет грубое тело, все знают, что дальше будет следующий цикл.
Na tym świecie wszystko przebiega cyklicznie.
Все идет циклами в этом мире.
Będzie następne życie.
Будет следующая жизнь дальше.
Podsumowując, jeżeli idziemy na konsultacje, szukamy porady u kogoś, u astrologa, u psychologa, u lekarza, to warto, zanim to zrobimy, sprawdzić, zastanowić się, kim jest ta osoba, jakie wartości wyznaje. Czy jest osobą wierzącą, czy niewierzącą? Czy jest to osoba dobrego serca? Ponieważ istnieje duże ryzyko, że mimo jej technicznego czy formalnego wykształcenia taka osoba może nas sprowadzić na w złą drogę, na niewłaściwą drogę. Może w pewnym sensie nas zbezcześcić, odbierając nam nadzieję, czy kierując nas w stronę losu trudniejszego. Warto także wiedzieć o tym, że intymne rozmowy, czyli rozmowy na takie bardzo istotne dla nas tematy, powinno się przeprowadzać tylko z osobami, które mają nie tylko wiedzę, ale przede wszystkim żyją w, we właściwy sposób, wyznają właściwe wartości dla nas i wierzą w to, że mogą nam w jakiś sposób pomóc. Dlatego, że pomoc to przede wszystkim dodanie człowiekowi sił do przezwyciężenia losu, dodanie mu nadziei. I kiedy człowiek właściwie żyje, kiedy zdobywa wiedzę, w jaki sposób właściwie żyć, to otrzymuje także moc przezwyciężenia trudności życiowych. Dlatego, że one nie są nam dane po to, aby nas dobijać i dołować, ale po to, abyśmy mogli je przezwyciężyć i wyjść obronną ręką z tych lekcji życiowych.